Siemano, witam wszystkich, tym razem nietypowo, bo z domu. Z racji na to, że postanowiłem się odnieść do ostatnich doniesień medialnych, ponieważ w świecie wędkarskim, na internetach i tak dalej dużo słychać o tym, że szykują się zmiany, bardzo duże zmiany odnośnie wędkarstwa. Mówi się o tym, że jedna opłata na cały kraj, że za 250 zł będziemy mogli łowić gdzie chcemy. No i chciałem się do tego odnieść, ponieważ widzę na internetach bardzo dużo bzdur, bo niektórzy się wypowiadają, pomimo że nie do końca powinni, bo się nie znają. No niestety nie będzie tak pięknie. Nie będzie tak, jak mówią, że za 250 zł łowisz gdzie chcesz w całym kraju. Nie. Owszem, będą łowiska udostępnione w tej opłacie, ale nie będą to wszystkie, bo będą to łowiska tylko i wyłącznie Skarbu Państwa, czyli łowiska gospodarowane w chwili obecnej przez Wody Polskie, które nie mają dzierżawcy. Nie mają dzierżawcy z racji na to, że na przykład nie został rozpisany przetarg, albo na przykład w czasie przetargu dzierżawca nie został wyłoniony. Takich wód w skali kraju trochę jest, no ale jednak nie jest ich jakoś strasznie dużo. Także nie spodziewajmy się, że będzie to jakaś rewolucja. Dotychczas na tych wodach nie można było łowić, albo można było łowić za darmo. W tej chwili będzie owszem możliwość łowienia, ale za opłatą, tak jak była mowa, tamtych 250 zł. No ogólnie na plus, z racji na to, że Wody Polskie wspominają też coś o zarybieniach, czyli te wody będą też gospodarowane. Dotychczas nie były one zarybiane, z pilnowaniem też nie było szału. Być może coś się zmieni w tym zakresie, tylko pytanie teraz, jak to będzie wyglądało, bo jeżeli planują zacząć gospodarkę, będą zarybienia, pytanie, czy nie zaczną też robić odłowów, bo gospodarka rybacka też często się z tym wiąże, że właśnie i zarybiają, i odławiają. Jeżeli będą zarybienia, no to okej, zmiana fajna. Jeżeli będą też odłowy, no to już troszkę gorzej. Wielu z tych internetowych mędrców twierdzi, że to koniec PZW. Obawiam się, że nie. Obawiam się, że jeszcze nie, że na to będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Z racji na to, że pozostałe umowy dzierżawy pozostaną najprawdopodobniej bez zmian. Także dotychczasowi dzierżawcy, tacy jak PZW, czy jakieś gospodarstwa rybackie, albo jacyś prywatni dzierżawcy, ich dzierżawy najprawdopodobniej pozostaną bez zmian, opłaty najprawdopodobniej też. Także no nie będzie to koniec PZW, przynajmniej na razie. Może będzie to jakiś tam mały gwóźdź do trumny. Wiadomo, też będzie większa konkurencja, bo będzie więcej łowisk dostępnych, ale nie, no to jeszcze nie czas. Na koniec PZW musimy, przypuszczam, jeszcze trochę poczekać. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że wielu z Wam wyjaśniłem, o co chodzi, nakreśliłem, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Wydaje mi się, że taki punkt widzenia, mój punkt widzenia jest raczej słuszny i logiczny. Także na dzisiaj to tyle. Widzimy się następnym razem z nadwody. Także do zobaczenia. Na razie.